Budka Suflera to polski zespół rockowy założony w Lublinie w 1974 roku przez Krzysztofa Cugowskiego i Romualda Lipkę. W skład zespołu wchodzą Romuald Lipko, Krzysztof Cugowski, Felicjan Andrzejczak i Romuald Czystaw. Romuald Czystaw był ich byłym wokalistą, który nagrał takie przeboje jak Za ostatni grosz i Nie wierz nigdy kobiecie. Zmarł w 2010 roku. Felicjan Andrzejczak śpiewał taki utwór jak Jolka, Jolka, pamiętasz. Felicjan Andrzejczak zmarł, już mówię kiedy. 18 września w 2024 roku, czyli rok temu. Miał 76 lat. Budka Suflera są znani z takich przebojów jak Jolka, Jolka, pamiętasz, Takie tango, Bal Wszystkich Świętych i Za ostatni grosz, Nie wierz nigdy kobiecie, Noc komety, Ciszej jak ta, Jest taki samotny dom i Nic nie boli tak jak życie.
Zapomniałem jeszcze dopowiedzieć, że Felicjan Andrzejczak jeszcze śpiewał właśnie Noc Komety. Dzięki za oglądanie, jeśli lajkujcie i subskrybujcie mój kanał. Jeśli jesteś prawdziwym fanem, fanką Budki Suflera, daj znać w komentarzach, my się widzimy w następnym odcinku. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.